Cześć moi drodzy, witam Was w odcinku, o który dostałam naprawdę wiele komentarzy, próśb, wiadomości prywatnych. Mirosław Hermaszewski, nasza reprezentacja w kosmosie, jak na razie jedyny Polak, który w kosmosie gościł. Miejmy nadzieję, że nie ostatni. To człowiek legenda za sprawą właśnie swojego osiągnięcia, determinacji, ale przyznam Wam, że jego życiorys jest bardzo ciekawy. Już jako dziecko był dotkliwie doświadczony, a później udowodnił, że nie potrzeba mieć koneksji, ale wystarczy upór i chęć działania. Oczywiście nie zawsze tak jest, trzeba jeszcze mieć trochę szczęścia, ale u pana Mirosława wszystko się zgodziło, więc bardzo dobrze, że się udało i dzisiaj możemy o nim opowiadać jako o jedynym polskim kosmonaucie. Niestety pan Mirosław w ostatnim czasie zmarł, ale opowiem Wam, jak wyglądało całe jego życie, jak wyglądała droga do sukcesu, jak wyglądały lata w wolnej Polsce, diametralnie różniły się od tego, jak wyglądały lata w P R L, a także jakie kontrowersje towarzyszyły jego życiorysowi i jak spędził ostatnie lata życia. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zechcecie ze mną spędzić najbliższy czas, a teraz już zaczynajmy. Mirosław Hermaszewski urodził się piętnastego września tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w Lipnikach na Wołyniu. Miał szóstkę starszego rodzeństwa. Już jako półtoraroczne dziecko jednak przeżył ogromną tragedię. Cudem uniknął śmierci, kiedy przez jego wieś przeszła rzeź wołyńska. Był marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy jego matka uciekając została postrzelona. Na szczęście udało jej się przeżyć, pomogły jej Ukrainki, które zamieszkiwały sąsiednią wieś. Niestety nie wiadomo było, co stało się z dzieckiem. Wtedy ojciec pana Mirosława wyruszył, by zobaczyć, czy ktoś jeszcze we wsi przeżył. Nikt się nie spodziewał, że tak małe dziecko uda się jeszcze odnaleźć żywe. Gdy wypadłem z rąk postrzelonej mamy, nie zauważyli mnie. Albo przykryła mnie własnym ciałem, albo wypadłem w zaśnieżone zarośla, mówił po latach. Matka przeżyła, pomogły jej Ukrainki, ale nie wiedziała, gdzie został syn. Nieopodal opłotków na zamarzniętym polu ojciec niespodziewanie dostrzegł charakterystyczny koc w kratę, a w nim nieruchomego syna. Wokół dużo krwi. Tata był pewny, że jestem martwy. Byłem blady, ale kiedy potrząsnął mną, otworzyłem oczy i powiedziałem tata si, co oznaczało ogień i buch, czyli to, czego było dużo, a tłumaczyć chyba nie trzeba, mówił pan Mirosław w swojej książce. Niestety nie był to koniec tragedii dla tej rodziny, ponieważ jego ojciec już niedługo później, kilka miesięcy po tym wydarzeniu, został zastrzelony przez banderowców. Przeżyliśmy nasz polski Holokaust, podsumował. Natomiast niedługo po wojnie trafił do Wołowa, niedaleko Wrocławia. Tutaj skończył szkołę podstawową i liceum. Jego mama, żeby utrzymać rodzinę, założyła sklep spożywczy, jednak w P R L u jego prowadzenie też nie było łatwe.
Natomiast pan Mirosław już jako małe dziecko bardzo interesował się lotnictwem za sprawą swojego starszego brata, ponieważ jego brat Władysław był pilotem samolotów odrzutowych. Słyszałem o nim w radio i wyobrażałem sobie szum jego samolotu na defiladach. Pisano w gazetach o przodującym oficerze pilocie Władysławie Hermaszewskim. Pojawiła się nawet czytanka w podręczniku do języka polskiego dla czwartych klas. Jak mały Władzio został lotnikiem, wspominał pan Mirosław. Więc jego starszy brat był dla niego bohaterem, być może trochę zastąpił mu ojca. Udawał swojego brata w swoim pokoju, a także bawił się razem z rówieśnikami w opuszczonym niemieckim samolocie. Ale w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku w Aeroklubie Wrocławskim przeszedł kurs pilotażu szybowcowego, a potem rozpoczął naukę w szkole Orląt w Dęblinie. Szkołę ukończył w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku jako prymus i podkreślał, że mimo że nie mieli żadnych koneksji, to jednak zarówno jego bratu, jak i jemu udało się, bo po prostu o tym marzyli i byli uparci w dążeniu do celu. Wielu młodym ludziom już na starcie wydaje się, że nie będą w stanie wiele osiągnąć. Mówią, jestem z biednej rodziny, co ja tam mogę? Nie wytyczają sobie żadnego życiowego celu i marnują życie. A to nie jest tak, że gdy ktoś osiągnął coś w życiu, na przykład został kosmonautą, to miał zaplanowane to od początku i tak już szło, tłumaczył w rozmowie z P A P. Po dwóch latach służby w pułku lotniczym w Poznaniu uzupełnił swoje umiejętności, latał migami. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku ukończył w Rembertowie Akademię Sztabu Generalnego. Natomiast już mniej więcej w tym okresie również ułożył sobie życie prywatne. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku wziął bowiem ślub z panią Emilią. Ze związku małżeńskiego ma dwójkę dzieci. Syna Mirosława i córkę Emilię, która jest drugą żoną europosła Ryszarda Czarneckiego. Natomiast jeśli chodzi o karierę, to tutaj dalej szło jak z płatka. Dowodził jedenastym Pułkiem Myśliwców, z którego to stanowiska właśnie został wytypowany jako kandydat na kosmonautę. Został wyłoniony w drodze selekcji z grona kilkuset polskich pilotów. A czwartego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku odleciał do gwiezdnego miasteczka pod Moskwą, gdzie przygotowywał się do lotu kosmicznego. Ale nie było to takie oczywiste, bo wiecie, no nikt nie dzwoni do człowieka i nie mówi, słuchaj, chcesz polecieć w kosmos, no to luz, to wsiadaj i jedziemy. Tylko oczywiście są bardzo długie przygotowania, typowanie, wybieranie, chociaż moim zdaniem i tak na wielkim spontanie takie wielkie przedsięwzięcie w tym Z S R R się odbywało. I jak odcinek o Pugaczowej przygotowywałam, macie go w karcie, to doszłam do takiego wniosku i tu. Natomiast mimo wszystko jednak było tutaj sporo elementu przygotowawczego i mm, po prostu otrzymał telefon i zaproszenie do Warszawy, żeby nauczyć się czegoś nowego, ale nie wiedział jeszcze, o co chodzi i nawet mu się po prostu nie śniło, że poleci w kosmos. A chodziło właśnie o selekcję do programu Interkosmos, wspólnych lotów radzieckich kosmonautów z obywatelami państw bloku wschodniego. Przygotowania były również medyczne.
I to zakrojone na dość dużą skalę. Zaglądano do wnętrza naszych organizmów wszelkimi możliwymi drogami i sposobami. Oddawano do analiz nawet nasze włosy, paznokcie i ścinki skóry, odnotował po latach. Panowie, wiem, jak dużo włożyliście wysiłku, ale oczekuję od was więcej, bo przed wami jeszcze długa droga. Najlepsi polecą w kosmos na radzieckim statku kosmicznym. Wiadomość ta podziałała na mnie jak iskra elektryczna, wspominał Hermaszewski. I w pewnym momencie, mimo że było to ściśle tajne, postanowił powiadomić swoją mamę, że został wyłoniony do takiego projektu. Ale jednak właśnie chyba ciężko uwierzyć w to, że ktoś dzwoni, nawet jeśli jest to nasz syn, i mówi: mamo, lecę w kosmos, niedługo wrócę. Zadzwonił więc do mamy, a ta poinformowała go, że radio, którego słuchał, nie działa i kupiła sobie nowe. No co stwierdził, że to dobrze, bo będzie mogła posłuchać o tym, jak leci w kosmos. Mama nie uwierzyła i odparła. Ty zawsze żartujesz, a w ogóle to po co ci ten kurs? Przecież umiesz latać. Natomiast tutaj jeszcze było po drodze jakieś schody, nie mogło pójść tak gładko. Ktoś chyba jednak nie chciał Polaka na pokładzie, bo wymyślano w pewnym momencie panu Mirosławowi różne choroby, z których wcześniej jakby stwierdzono, że na pewno nie doświadcza. Nawet wycięto mu migdałki, twierdząc, że są chore, a lekarz, który je wyciął, był dość zdziwiony, że wycina zupełnie zdrowe migdałki. Przed lotem udało mu się jeszcze wykonać ostatni telefon do rodziny i córka zapytała go dość zabawnie. Tatuś, ty już dzwonisz ze swojego kosmosu? Przywieź mi stamtąd żywą gwiazdkę. I ponoć mówiła całkiem serio. No w końcu nie każde dziecko ma tatę, który lata w kosmos, więc chyba można wymagać gwiazdki z nieba, no nie? Przyznam wam szczerze, że ja bym wtedy umarła ze strachu, gdyby mój mąż leciał w kosmos, a ja bym siedziała w domu z dziećmi. Nie wiem, czym to przeżyła. Także dla pani Emilii wielkie chapeau bas, że ona to wytrzymała, bo dzieci sobie pewnie nie zdawały sprawy, a jednak ryzyko, no, jest dość duże w takim przypadku. Historyczny lot rozpoczął się dwudziestego siódmego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku o godzinie siedemnastej dwadzieścia siedem. Ziemia nadaje muzykę, Rodowicz śpiewa kolorowe jarmarki, Anna German śpiewa ulubioną przez geologów, ale przede wszystkim kosmonautów nadzieję. Na tle melodii słyszymy końcowe komendy odliczania, wspominał Hermaszewski. Wspominał także, że wielkim dla niego momentem było to, gdy mógł zobaczyć Polskę z kosmosu, zobaczyć Ziemię i właśnie naszą ojczyznę, tak jak my sobie możemy tylko na globusie pooglądać, a tutaj jednak na żywo. Podczas czwartego okrążenia przelatywać będziemy nad Polską. Myśląc o tym, czuję dziwne podekscytowanie, mimo że jestem jeszcze bardzo daleko. Europa Środkowa spowita jest chmurami, ale część naszego wybrzeża odcina się od szarych wód Bałtyku, opisywał Hermaszewski.
I ponoć krzyczał do swoich kolegów: zobaczcie, toż to moja Polska! I dni panu Mirosławowi na pokładzie upływały na przeprowadzaniu eksperymentów. Sprawdzano, czy stan nieważkości wpływa na jakość produktów różnych reakcji chemicznych. Jak się okazało, wpływa na plus. Miał również sprawdzić, jak na orbicie zachowuje się ciało, gdy krew odpłynie z górnej partii do nóg. Eksperyment nazywał się Czajka, a później się okazało, że kilka razy zemdlał również w trakcie tych eksperymentów, co później odnotowała aparatura. W sumie podczas tej wyprawy kosmonauci sto dwadzieścia sześć razy okrążyli Ziemię, a w kosmosie Hermaszewski spędził siedem dni, dwadzieścia dwie godziny, dwie minuty i pięćdziesiąt dziewięć sekund. I oczywiście był przygotowany świetnie do tej wyprawy, natomiast w praktyce kilka rzeczy się wymknęło spod kontroli. Kiedy raz poszedł skorzystać z toalety, ze zdziwieniem stwierdził, że obok twarzy zwisa mu olbrzymia, chybocząca się brązowo-beżowa kula. Wzdrygnąłem się, ale nie miałem wątpliwości. To była zawartość mojego pęcherza. Po prostu zapomniałem włączyć pompę odsysającą. W ułamku sekundy włączyłem co trzeba i piękne, żywe zjawisko zniknęło w czeluściach lejka, wspominał. Natomiast jest tutaj też romantyczna część tej historii, bo powiedziałam Wam, że żona na pewno się stresowała i nie dziwię się, natomiast napisała do męża list, dlatego pan Hermaszewski mógł sprawdzić, jak wyglądają latające w próżni łzy. List czytałem wiele razy. Czuję bliskość rodziny, choć jest tysiące kilometrów stąd, mówił wtedy. I oczywiście sporo rzeczy zabrał, mógł zabrać kilogram generalnie różnych rzeczy na pokład. Wziął między innymi miniaturowe wydanie pana Tadeusza, które później podarował Janowi Pawłowi drugiemu. Ale musi tu być akcent zabawny i pan Mirosław również przemycił nieco procentów na pokład, a dokładnie polskiego winiaka. Dzięki temu można było wznieść toast za Jurija Gagarina, za narody Polski i Z S R R oraz ich przywódców, za rodziny, żony, dzieci i rodziców. I oczywiście było też za sprawą tego lotu kilka rekordów Polski do dziś niepobitych. I też Polska stała się czwartym krajem na świecie, którego obywatel znalazł się w kosmosie. Wyprzedził nas Związek Radziecki, Stany Zjednoczone i Czechosłowacja. Kiedy leciałem w kosmos, nie miałem komputera na pokładzie. Komputer to była moja głowa. Dopiero chyba dwa lata po mojej misji kosmicznej pojawiły się na pokładzie statków Sojuz rosyjskich komputery. Lądowanie nastąpiło piątego lipca na stepach Kazachstanu. Nie widziałem nic, ponieważ nasze iluminatory były zakopcone. To było takie niepewne, gdzie wylądujemy, czy dobrze wylądujemy. Poszukiwały nas samoloty i śmigłowce. Nikt nie mógł nas zlokalizować, mówił w rozmowie z R M F F M. Samo zejście z orbity jest niesamowicie dynamicznym procesem. To są zjawiska fizyczne, a więc ogromne drgania, przeciążenia. No i to, co widzi człowiek na zewnątrz, rozpalone płomienie. Statek rozpala się, hamując w atmosferze. Tylna część mojego statku rozpaliła się tuż za plecami do tysiąc siedemset pięćdziesięciu stopni.
A ja nie czułem tej temperatury, ale oczyma wyobraźni wiedziałem, czym to ewentualnie grozi, mówił w tej samej rozmowie. Oczekiwanie na otwarcie spadochronu to też jest moment dość ciekawy, bo ostatnie sekundy to się ciągną w nieskończoność. Otwarcie spadochronów, kolejno otwierają się różne. Wyciągające, stabilizujące, hamujące i w końcu ten ogromny. I wtedy już takie dziwne uczucie, że już ten dynamiczny etap lotu był za nami i jesteśmy na tym spadochronie i jeszcze piętnaście minut do ziemi. Natomiast jak się domyślacie, pan Mirosław zaraz po tym, jak wylądował w Polsce, stał się wielką gwiazdą. Czy mu to bardzo odpowiadało? Nie do końca. Wyjechał wraz z rodziną do, na studia do Moskwy. Byłem wówczas nieśmiałym człowiekiem, nieprzygotowanym na taką sławę. Już kiedy wsiadaliśmy do rakiety, był wokół las kamer, mikrofonów, błyskały flesze. Powiedziałem, Boże, żeby to się już skończyło. Oczywiście są rzeczy w jego życiorysie, które budzą spore kontrowersje, ponieważ po wprowadzonym w grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku stanie wojennym Hermaszewski został członkiem Wojskowej Rady Ocalenia Narodowego. Po latach konsekwentnie powtarzał, że na listę członków został wpisany bez swojej wiedzy i zgody, a o wprowadzeniu stanu wojennego dowiedział się, gdy wylądował w Warszawie w trybie pilnym, ściągnięty ze studiów w Moskwie. Co ciekawe, też widział na żywo katastrofę, jedną z największych katastrof, które miały miejsce w Polsce. Chodzi o samolot Tadeusz Kościuszko polskich linii lotniczych LOT. Pan Mirosław widział, jak samolot się rozbija i zgłaszał to do mm, centrali, która już jednak wiedziała o tym, co się stało. W latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt siódmy do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego był komendantem Wyższej Szkoły Oficerskiej Sił Powietrznych. Tam otrzymał nominację generalską. Później był dowódcą wojsk lotniczych i obrony powietrznej. Próbował także swoich sił w polityce, w większości jednak bez powodzenia. W dwa tysiące pierwszym roku wystąpił w wyborach do Senatu z listy Sojuszu Lewicy Demokratycznej Unii Pracy. Zasiadał także w Sejmiku Mazowieckim, gdzie uzyskał mandat. W wolnej Polsce odnalazł się jednak, można powiedzieć, średnio. Jego syn, także wojskowy, był niesłusznie oskarżony o pomoc w kradzieży broni z jednego ze składów. Później otrzymał za te oskarżenia odszkodowanie. Często nie domagał także na zdrowiu, miał kilka zabiegów. Podczas jednego z nich popełniono bardzo duży błąd. Zaszyto mu tkaninę chirurgiczną w brzuchu, co odkryto dopiero podczas kolejnego zabiegu. Kontrowersyjny był także rok dwa tysiące osiemnasty, kiedy rząd Mateusza Morawieckiego postanowił przegłosować ustawę mającą degradować osoby, które w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim do dziewięćdziesiątego sprzeniewierzyły się polskiej racji stanu, w tym wszystkich członków wspomnianego już W R O N u. Ustawę jednak zawetował Andrzej Duda, powołując się między innymi na przykład pana Mirosława. A Hermaszewski miał też żal, że Polska nie do końca wykorzystuje dziedzictwo tego wielkiego wydarzenia, jakim była jego wyprawa w kosmos. Z muzeów zniknęły informacje o locie Polaka w kosmos.
Kapsuła lądownika statku Sojuz trzydzieści eksponowana w Muzeum Wojska Polskiego też się gdzieś zawieruszyła, napisał w książce. Mimo wszystko pan Mirosław był obywatelem honorowym kilku miast w Polsce, a także za granicą. Swój ostatni lot odbył w dwa tysiące piątym roku, tak zwany lot pożegnalny odbył bojowym migiem dwadzieścia dziewięć, gdy ówczesny minister obrony narodowej Jerzy Szmajdziński dowiedział się, że jako jedyny polski kosmonauta nie wykonał do tej pory lotu pożegnalnego. Pan Mirosław uwielbiał dzieci, szczególnie swoje wnuki, którymi bardzo się cieszył i kiedy się z kimś spotykał, bardzo często pokazywał ich zdjęcia na komórce. Widać, że był naprawdę w nich zakochany. Natomiast też pomagał innym dzieciom, udzielał się charytatywnie. Między innymi brał udział w nagraniu audiobooków R M F F M tworzonych z myślą o dzieciach przebywających w szpitalach. Natomiast w zeszłym roku też było o nim głośno za sprawą zatrzymania przez policję, które miało miejsce dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku podczas prowadzenia pojazdu w stanie nietrzeźwości. Pan Mirosław stwierdził, że przed podróżą zażywał lek na żołądek, nie będąc świadomym, że zawiera on etanol. Natomiast informację o śmierci pana Mirosława podał w rozmowie z T V N dwadzieścia cztery jego zięć, Ryszard Czarnecki. Teść zmarł dziś po południu w Warszawie, przekazał polityk. Chorował na nerki i był operowany. Teść miał bardzo poważną operację, ale mimo swojego wieku miał silny organizm. To był dla nas szok. Nie spodziewaliśmy się, że może nie wyjść ze szpitala. Wierzyliśmy, że przeżyje tę operację i wróci do zdrowia. W planie miał wyjazd za granicę i cieszył się na niego, mówił Faktowi Ryszard Czarnecki. Tak, ponoć pan Mirosław planował odwiedzić rodzinę w U S A. Wiesz, Rysiek, teraz albo nigdy, miał powiedzieć podczas ostatniej rozmowy z zięciem. Jeżeli macie ochotę dowiedzieć się więcej o panu Mirosławie, ponieważ ja przyznam szczerze, że musiałam to zmieścić w takiej naprawdę bardzo dużej pigułce, ponieważ jego życiorys jest niesamowicie ciekawy. Jeżeli bardziej Was interesują te właśnie wszystkie wojskowe sprawy, lotnicze historie, to tego jest naprawdę bardzo dużo. Ja to musiałam tutaj bardzo ograniczyć. Polecam Wam książkę Ciężar nieważkości, opowieść pilota kosmonauty. I zazdroszczę też wszystkim, którzy mieli okazję z panem Mirosławem spotkać się na żywo, ponieważ był on zapraszany na spotkania w całej Polsce, by opowiadać o swojej wyprawie, a także popularyzować kosmonautykę, więc jeżeli należeli do tego grona osób, które miały okazję się z nim spotkać na żywo, dajcie znać w komentarzach. Zresztą liczę na komentarze jak zawsze od Was. Bardzo lubię je czytać, jak wiecie. Całej rodzinie pana Mirosława składam kondolencje. I jeszcze raz chciałam Wam serdecznie podziękować za to, że pisaliście do mnie tak licznie o to, żeby ten odcinek powstał. Bardzo Wam dziękuję, że poczekaliście na niego jakiś czas i zapraszam Was także na kolejne odcinki, które będą pojawiać się na moim kanale jak zawsze we wtorki, czwartki i soboty, więc do zobaczenia. Dziękuję wszystkim, którzy byli do samego końca ze mną i zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tych, którzy odwiedzają go regularnie. Zawsze się cieszę, kiedy nasza rodzina się powiększa. Dziękuję Wam jeszcze raz i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia.